Czołgiem grubasy! Padło już parę razy pytanie, jak łączyć dziedziny ze sobą. Jak ja to robię przynajmniej. Jak ja to widzę. I na tym raczej się skupię. Jak łączyć dziedziny różnych treningów, przy czym no, z reguły to są pytania od ludzi, którzy ćwiczą kalistenikę i chcieliby zacząć też sztangi robić i nie wiedzą, jak to połączyć. I zaznaczam ludzi, którzy ćwiczą kalistenikę i przede wszystkim elementy te gimnastyczne, figury, czyli tam jakieś fronty, backlevery, livery, przepraszam, i tym podobne. No i jak to robić, bo i to rozumiem w zasadzie, bo sam byłem na tym etapie, że jest taka jakby zagwozdka na początku, jakby to zrobić, bo to się teoretycznie ze sobą gryzie. Bo tam podciągania pompki to wiadomo, no to nie jest aż takie jakby trudne, ale że no te jednak wagi wszelkie się ze sobą, ze sztangami gryzą. Otóż to nieprawda i tym się zaraz zajmiemy. Tymczasem nie zapomnijcie zasubskrybować zanim cokolwiek i kliknąć łapki w górę. Przede wszystkim musimy ustalić ważną rzecz. Trening generalnie z założenia ma prowadzić do wzmacniania całego ciała. Dosłownie całego, czyli możliwie jak najwięcej wzorców ruchowych, wszystkich partii mięśniowych i w miarę równomiernie. To znaczy, będę się podpierał przykładami no, na trójboju, bo to jest to jakby najszybciej mi przychodzi do głowy. Trójboiści, mimo że skupiają się na przysiadzie, martwym ciągu i na ławie, czyli to są podstawowe trzy boje, nie robią tylko tego. Czyli nawet jeżeli twój sport jest specyficzny i skupia się na specyficznych ruchach, to musisz pracować też nad pozostałymi, czyli wbrew pozorom trójboiści też muszą się od czasu do czasu podciągać albo robić coś innego na plecy, ale coś, co będzie przyciąganiem, czyli jeżeli jest dużo wypychania, no to musi być też dużo przyciągania. No nogi, no to tam jeżeli mamy martwy ciąg i przysiad, to to jest dość komplementarne akurat w tym przypadku. No ale jeśli chodzi o wyciskanie, no to musi być też ten ruch przyciągania. I nawet jeżeli większa część treningu jest poświęcona na wypychanie, na tą ławę, no to oni i tak prędzej czy później będą musieli zrobić przyciąganie, żeby zrównoważyć. Przede wszystkim dlatego, że przyda się to chociażby w ławie, bo wbrew pozorom przy wyciskaniu pracują też plecy. A poza tym dlatego, że gdyby tego nie robili, to prędzej czy później nabawiliby się kontuzji. Po prostu raz, że zastopowaliby progres, po prostu nie dałoby rady w pewnym momencie pójść dalej z ciężarem, a po drugie, no, kontuzję. Właściwie to odwrotna kolejność powinna być, czyli kontuzję, no i brak progresu, plus, no, inaczej progres się wiąże z tym, co wspomniałem, że plecy też pracują w wyciskaniu. Więc trening dąży do równomiernego wzmacniania całego ciała, niezależnie co robisz. Czy to jest kulturystyka, czy to jest trening siłowy, czy cokolwiek tam jeszcze. Jeszcze wracając do tego, co mówiłem o trójboistach, jeśli chodzi o kalistenikę, no to mamy podobną zasadę. Nie możesz robić tylko góry. Musisz też robić dolne partie, czyli nogi, ponieważ jeżeli nie będziesz tego robił, to prędzej czy później to tak samo doprowadzi do jakiejś kontuzji. Nie musisz ćwiczyć ze sztangą, mogą to być ćwiczenia z masą własnego ciała, jeżeli nie chcesz rozbudować za bardzo nóg, ale jakby bieganie nie wystarczy, może tak. I rower, jeżdżenie na rowerze to też jest trochę za mało. Musi być trening siłowy dedykowany dolnym partiom, czyli nogom. Mimo że robisz i skupiasz się na kalistenice i na figurach. Idąc tym tropem, będzie to miało ważne... Inaczej, ja się tym bardzo mocno sugeruję zawsze i uważam, że to jest dobre podejście, chyba że ktoś chce polemizować. I tym ja się sugerowałem zawsze, układając swoje plany, które były mocno mieszane. Teraz ja powiem, jakbym ułożył przykładowy plan na podstawie tego, co napisał bodajże Łukasz. On tam pytał, dzięki w ogóle za to, bo to była ostatnia osoba, która zadała to właśnie pytanie, więc dlatego ten odcinek. On tam pytał o front lever i przysiad. No tu jest prosty temat, bo tak jakby przysiad się w żaden sposób nie gryzie ze sztangą, z tym, co robisz kalistenicznie, czyli tam front lever, przepraszam, czy wagi i tak dalej, bo to można tak samo jak pistolety połączyć z ciężarem, bo przepraszam, z treningiem kalistenicznym. No i teraz ten front lever i przysiad. No to jest dość prosty do połączenia, bo tak jak wspomniałem, łączymy to tak samo jak z pistoletami, więc dorzućmy sobie wyciskanie sztangi żołnierskie, czyli press, military press nad głowę. I to niech to będą trzy ćwiczenia, na których ja teraz zbuduję plan na szybko. Zakładamy, że mamy 3 dni treningowe w tygodniu. Niech to będzie poniedziałek, środa i piątek. I mam dużo czasu na trening, nie muszę się spieszyć. I nie dookreślamy żadnych innych, tak jakby na ten moment determinant, czyli nie przygotowuję się do zawodów, ćwiczę dla zdrowia, ćwiczę dla siebie, żeby po prostu być sprawnym.
I żeby to miało ręce i nogi, a nie ćwiczę sportowo do zawodów, żeby się bezpośrednio stricte przygotować. Ok. Ustalam sobie priorytety tych ćwiczeń, które wybrałem. Front lever jest dla mnie najważniejszy, bo to chciałbym najszybciej umieć jakby robić i robić to dobrze. Drugą rzeczą jest military press, bo oczywiście jest też na górne partie, a wiadomo, że bicepsy muszą się zgadzać, a nogi niekoniecznie. Przysiad jest najmniej istotny, bo trzeba robić, no ale wiadomo, kto by się tam nogami przejmował. W związku z tym dzielę to sobie poniedziałek front lever, środa military press i piątek przysiady, ze względu na to, że wraz z tym, jak tydzień będzie sobie mijał, będzie narastała fatyga i będę coraz bardziej zmęczony i ten piątkowy trening zawsze może być nieco cięższy, trochę gorszy niż ten poniedziałkowy i środowy. Ćwiczenie, na które jest fokus, ustawiam na początku jednostki treningowej, czyli w poniedziałek front lever jest moim fokusem, więc zaczynam od tego. Ilość powtórzeń i serii to tutaj będę tak randomowo podawał, natomiast jak to dobierać mniej więcej omawiałem w jednym z odcinków programowanie dla zielonych i link jest w opisie, także możecie sobie to sprawdzić. Więc tu będę podawał randomowo, bardziej chciałbym się skupić na ogólnym ułożeniu planu, dlaczego tak, a nie inaczej. Front lever jest na początku, robię sobie tam, dajmy na to 5 serii po 10 sekund jakiegoś holda, jakiejś progresji front levera, bo chcę popracować nad głównym ruchem, nad tym, na czym mi zależy. Robię to na początku, bo jestem świeży, więc na pewno wyjdzie to lepiej niż gdybym najpierw zrobił coś innego, zmęczył się wstępnie, a potem dopiero zabrał za fronty. W dalszej kolejności dwa kolejne ćwiczenia to będą wzorce ruchowe tego, nad czym dodatkowo chcę pracować, czyli na co dodatkowo mam fokus, czyli wyciskania żołnierskiego i przysiadu. Wzorce ruchowe, ale nie konkretnie to ćwiczenie, tylko wybieram ćwiczenia akcesoryjne, które pomogą mi w poprawieniu wzorca głównego, czyli na przykład, jeżeli mam problem z zakresem ruchomości, dajmy na to, to akcesoryjnie do wyciskania żołnierskiego wybieram sobie Z-press, czyli wyciskanie w siadzie rozkrocznym sztangi. A jeśli chodzi o przysiad, dajmy na to, jeżeli mam problem z delikatnym buttwinkiem na dole, zakładamy, że robimy przysiady high bar, bo tak sobie wymyśliliśmy. Mam problem z delikatnym buttwinkiem na dole, z wypchnięciem kolan odpowiednio szeroko, no to robię sobie na przykład belt squat.
Dlaczego belt squat? No, to, że ciężar jest zawieszony na pasie, pomoże Wam doprostować te lędźwie w dole, wypchnąć te kolana szerzej. Generalnie to ułożenie, to jak ciężar jest usytuowany, pomaga w wykonaniu tego przysiadu. O tym można by też trochę dłużej gadać, dlatego teraz mniejsza o to. Więc wybieram belt squat i Z-press, czyli wyciskanie siedząc, i w kolejności takiej jak w tygodniu mam, czyli najpierw robię Z-press, potem robię przysiad, bo jeżeli taki mam fokus na te ćwiczenia i w takiej kolejności mi na nich odpowiednio jakby zależy, to tak to też układam w treningu. I robię je na, powiedzmy, że trochę lżej. Czyli nie dojeżdżam tych partii, nie dojeżdżam się na tych ćwiczeniach. Zresztą to, że to są ćwiczenia akcesoryjne, które należy wykonywać mniejszym ciężarem, już samo w sobie ma spowodować, że trochę mniej nas ten ciężar zmęczy. Ale też generalnie staram się raczej robić 3 do maksymalnie 4 serii tych ćwiczeń, nie więcej, żeby się nie zajechać przed na przykład środą, kiedy będę robił militarki, i przed piątkiem, kiedy będę robił przysiady, żeby po prostu nie przesadzić, nie zrobić dwa razy tak bardzo mocnego treningu tych partii, bo mam przeznaczony na to jeden dzień konkretnie specjalnie. Na koniec wybieram ćwiczenie, które będzie wzorcem ruchowym antagonistycznym do tego, nad którym się skupiłem w tej pierwszej części głównej. Czyli jeżeli skupiłem się na front leverze, który jest wzorcem pull, czyli przyciąganiem w płaszczyźnie poziomej, no to dobrze by było przepracować antagonistów, czyli zrobić jakiś push, czyli wypychanie w płaszczyźnie poziomej. I to w tym wypadku już, jeżeli łączymy ze sztangami, to może być na przykład wyciskanie na ławce płaskiej, ale to równie dobrze mogą być pompki. No ale mogę też spokojnie, jeżeli zależy mi na przykład dodatkowo na back leverze, wybrać back lever, bo jest to ruch push w płaszczyźnie poziomej. To znaczy tutaj na pewno znajdzie się ktoś, kto by chciał polemizować, ale uważam, że jest to ruch push, czyli wypychanie w płaszczyźnie poziomej, tak samo jak planche. I tak by to u mnie się to sprawdza, że tak to działa i działa to ćwiczenie fajnie jako antagonista do przyciągania poziomego. Mógłbym zamienić miejscami te ćwiczenia, czyli tego back levera i te akcesoria, ale no zakładam, że zależy mi bardziej na tych trzech ćwiczeniach podstawowych, więc najpierw akcesoria wykonuję pod te ćwiczenia podstawowe i back lever jest tylko dodatkiem, żeby sobie nie, czy wyciskanie na ławie, czy tak jak mówiłem, cokolwiek wybierzecie, jest tylko dodatkiem, żeby sobie nie zrobić krzywdy, więc Wiadomo, że będzie się ten wzorzec ruchowy, cokolwiek tam będę robił, wzmacniał i będzie to wyglądało coraz lepiej, ale nie kładę na to nacisku i nie nastawiam się na Bóg wie jakie efekty w tym ćwiczeniu. To jest ćwiczenie, które robię zapobiegawczo, żeby się nie popsuć, żeby zrównoważyć ćwiczenie główne, na którym się skupiam. Teraz pozostałe 2 dni rozplanowuję analogicznie. To znaczy, początek treningu to jest ćwiczenie główne, na którym mi zależy. Część druga treningu, część nazwijmy to sobie B, to są ćwiczenia akcesoryjne poprawiające pozostałe wzorce, czyli jeżeli w środę pracuję nad wyciskaniem żołnierskim, czyli pierwsze ćwiczenie to jest wyciskanie żołnierskie, główny ruch, na którym mi zależy. Ćwiczenia akcesoryjne to będzie ćwiczenie pod front lever, czyli dobieram progresję albo progresję lżejszą front levera, albo jakiekolwiek inne ćwiczenie akcesoryjne, które wiem, że może wzmacniać front lever, które na przykład wzmacnia konkretny element, który u mnie we front leverze leży. I tak samo dobieram ćwiczenie do przysiadu. I teraz drugi raz mamy przysiad, więc możecie wybrać to samo ćwiczenie, które było w poniedziałek, a możecie wybrać zupełnie inne, które będzie opracowywało inny aspekt. Na przykład stripper squat, czyli wstając z przysiadu ucieka mi biodro do góry. No tutaj różne mogą być powody tego, więc równie dobrze ćwiczeniem akcesoryjnym mogą być jakieś martwe ciągi na prostych nogach albo rumuńskie, albo dobrym ćwiczeniem akcesoryjnym mogą być też przysiady front squat, czy goblet squat, czy fronty z ketlami z jakimś podwyższeniem pod pięty, tak żeby mocniej zaatakować VMO, czyli mniejsza głowę przyśrodkową czworogłowego. A na koniec tej jednostki robię ruch antagonistyczny do wyciskania żołnierskiego nad głowę, czyli było push, to muszę zrobić jakiś pull i najlepiej w płaszczyźnie pionowej, gdyż w płaszczyźnie pionowej odbywa się wyciskanie żołnierskie, czyli wybieram, dajmy na to, podciąganie na drążku. Czy to podchwytem, czy nachwytem. I podciąganie w tym wypadku, raz, że też będzie miało super wpływ na wyciskanie nad głowę, bo plecy mimo wszystko pracują w wyciskaniu. Dwa, że będzie pomocne też, jeśli chodzi o front lever, lever, przepraszam. I analogicznie układam trening przysiadów piątkowy, czyli zaczynam od frontów. Przepraszam, nie od frontów, tylko założyliśmy sobie, że tam robimy high bar back squat, czyli przysiad ze sztangą wysoko z tyłu. To jest główny fokus, czyli tam, nie wiem, 5 serii po 5 przysiadów na 70%. Ćwiczenia akcesoryjne, czyli front lever i wyciskanie żołnierskie. Tak jak wspomniałem, to mogą być te same ćwiczenia, które już były, to mogą być jakieś inne ćwiczenia, które będą poprawiały inny aspekt, który kuleje u Was w tym ćwiczeniu.
I jako antagonistę, tylko w tym wypadku no, ciężko dobrać antagonistę, bo przysiad jest bardzo, bardzo złożonym ćwiczeniem i tam naprawdę pracuje wszystko. Ale w zależności od tego, co w przysiadzie kuleje, dobieramy albo inną wersję przysiadu, albo najczęściej lepszym wyborem wydaje mi się, że będzie martwy ciąg. Także jak widzicie, jest to dość złożony temat. Parę rzeczy określiłem z góry i tym się sugerowałem, układając plan, ale no będą zmiany, jeżeli będą się zmieniały ćwiczenia, jeżeli będą się zmieniały cele, to znaczy, nie wiem, muszę się przygotować na za ileś, żeby robić jak najlepiej te konkretne ćwiczenia, które wybrałem, czyli gdybym na przykład miał bardzo mało czasu, żeby poprawić jak najbardziej te trzy boje, które sobie wybrałem, no to ograniczyłbym pewne ćwiczenia, na przykład ograniczyłbym trening antagonistów, raczej bym się skupił na akcesoriach i na wykonywaniu przede wszystkim tych bojów, które mam do wykonania. Zmiennych jest bardzo dużo i tak jakby w zależności od tego, jakie mamy cele, plany i co chcemy zrobić, dobieramy i układamy plan. W ten sposób ja pracuję, mieszając różne dziedziny. No i jak do tej pory mi się to sprawdza. Prawdopodobnie jest więcej ludzi, którzy robią to, co ja i mają inne metody. Natomiast mam nadzieję, że to, co w ogóle dziś wytłumaczyłem, jest względnie zrozumiałe. Zdaję sobie sprawę, że jest dużo ogólników, bo pytanie jest mocno ogólne, bo jest wiele rzeczy, które można by doprecyzować. Jeżeli macie więcej pytań, to oczywiście śmiało walcie w komentarzach. Postaram się nagrać odpowiedzi. Mam nadzieję, że się podobało. Tak jak wspomniałem jeszcze raz, jeżeli macie pytania, piszcie w komentarzach. Będę starał się rozwijać pojedyncze wątki, żeby po prostu naświetlić Wam ten temat jakoś dokładniej. Na dziś to by było na tyle. Pamiętajcie zasubskrybować kanał, kliknąć łapkę w górę i dzwoneczek, żeby wiedzieć, że coś wrzuciłem. No i co? Pozdro grubasy.